Siemka wszystkim. Właśnie znajdujemy się na mapce Cave Adventure. Jak widzimy, tak jak tytuł wskazuje, jesteśmy w jaskini. I tu mamy tabliczkę. Przed rozpoczęciem rozgrywki wejdź na płytkę. Ok, no to wchodzimy na płytkę. Pokazały nam się tutaj reguły. Możemy wszystko niszczyć, ale nie możemy wydostać się poza mapę. Mapa stworzona przez Frothize'a. Mam nadzieję, że dobrze przeczytałam nick. Yy, Twój poziom trudności został zmieniony na hard. Po drodze czeka Cię wiele niebezpieczeństw, więc uważaj. Pamiętaj, żeby zbierać różową wełnę. Zbierz ich pięć i dostań się do wyjścia, a wygrasz. Powodzenia w grze. Dobra, skoro możemy wszystko niszczyć, no to trzeba sobie zrobić podstawowe narzędzia. Dobra, to zbierzemy sobie drzewo, żeby zrobić sobie kilof. Może jakieś jedzenie wypadnie nam z drzew. O, patrzcie, skrzynia. O, to mamy już miecz, mamy świeczki z ostrością jeden. Dobra. Dobra, może to zniknie. Dobra, może coś spadnie. Okej. No to tak, pierwsza rzecz. Tak, teraz zrobimy sobie kilof. A, brakuje nam jednego drzewa. Dobra. Okej, mamy kilof. Bo ten miecz raczej się nam zepsuje. Dobra, wykopiemy ten węgiel, trochę bruku. To sobie zrobimy już zapas. Jakiś kilof, siekierka. Może jeszcze ze dwa, trzy miecze, bo nie wiadomo, czy jeszcze tam znajdziemy jakieś drzewo. Okej. O, tu jest jeszcze węgiel. To go wykopiemy. No. Okej. Na razie nam to starczy. A nie, jeszcze się połakomię na ten kawałek węgla. Dobra. Dobra, to tak. Robimy kilof.
Kilof mamy. Teraz sobie zrobimy ze dwa miecze. Dobra. Co jeszcze potrzebujemy? Dobra, zrobimy sobie... Siekierkę robimy. Dobra, zrobimy siekierkę. Ok. I to chyba powinno nam starczyć. Dobra. Tak, ubieramy się. To zabieramy. I co, spadło nam coś? Nic nam nie spadło. O, tam jeszcze widzę węgiel, ale nie chce mi się po niego wspinać. Okej, no to miecz w garść i idziemy zobaczyć, co tutaj się kryje. O, mamy jeszcze jedno drzewo. Tam już widzę jakiegoś zombiaka. Ale to zawczasu wykopiemy ten węgiel, póki nas jeszcze nie zobaczył. Dobra, zabieramy drzewo. A to drzewo nam nic nie chce pokazać, nie zawiera żadnej skrzynki, a szkoda. Dobra, ale widzę, że jabłka nie lecą. Okej. Dobra, aha, tu już mamy jednego kolegę. Giń poczwaro, dwa creepery. A, super, załatwił tamtego. No chodź. Dobra, ale wiecie co, żeby nie marnować tych świeczek, to my sobie zrobimy, sobie zrobimy zwykłe świeczki. Ale ich się tutaj zebrało. No. Gdzie ten miecz? Dobra. Ten nas tutaj... Wow. Okej. A ty skąd tutaj? No. Dobra, chwilę poczekamy. Energia się zregeneruje. Dobra, chyba wszyscy. Dobra, chwilę poczekamy. No, jeszcze pięć serduszek. Ten miecz jakiś taki... Wow! Szybko się kończy, to możemy sobie weźmiemy na razie kamienny. I nic nie poleciało, żadne jabłko.
Dobra. Odejdź, szkielet. O, tu jest ich dwóch. Dobra, jeden zabity. Je- No. Myszka mnie dzisiaj nie słucha. Trochę się cofniemy, bo zaraz się ich tutaj nagromadzi więcej. No, już idą, już idą, już idą. Dobra. No, chyba nie przeżyjemy tego. No właśnie, nie przeżyliśmy. O, ale mamy, mamy wszystko i już idzie, już idzie, już idzie. No chodź. Dobra. Dobra. Super miecz. Szkoda, że tylko jeden. E Q. Dobra, mamy. Szkoda, że tylko jeden, no ale cóż, dobra. Tam widziałam spawner. Może uda nam się go... Ło, co tu się dzieje? Ktoś nas jeszcze... Aha, tu jest szkielet, nie zauważyłam go. Ale ich tutaj się nakoksiło. Dobra, no to jeszcze raz. Chyba będziemy musieli do końca ten miecz wykorzystać. Ty giń, teraz szkielet, bo... Dobra. Szkoda, że nie lecą z tych pająków, pająków nitki, bo byśmy sobie łuk zrobili. Bumaj. Dobra. Został nam tylko kamienny. Mam nadzieję, że dojdziemy tam do... Nie chcę, żeby się tu pojawiały. Dobra. Trochę dużo ich tam jest. A ten cofnął się. Czemu? A, on szkielet. Aha, oni się biją. Dobra, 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 dobra. Super, super, super. Tego. Dobra, creeper padł. Tam pająk. Jeden. Ty odejdź, odejdź, odejdź. Nie ma. Dobra. Dobra. I teraz szybko, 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 szybko. Tak. O! <laughs> Nie zauważyłam go. Dobra, ale spawner jest rozwalony. To jest najważniejsze.
Mieczyk sobie weźmiemy jeszcze jeden. Dobra. Idziemy. Oj, znowu pełno creepów. Dobra. A tam jest skrzynka. Super, zaraz zobaczymy. Okej. No, okej. Oświetlimy tutaj, żeby nam się nic już nie pokazało. Co mamy w skrzynce? Mamy kurczaki, mamy buty z powolnym opadaniem pięć. Czyli tak, skrzynkę musimy rozwalić, bo tu jest wełna. A tam jest dziurka. Dobra. Okej. To mamy tak, tu mamy jeszcze węgiel. Możemy go zabrać. Tu też. Nie chcę mi kopać, szkoda, że na wierzchu. Okej, węgiel wykopany, ten co był na wierzchu. No to myślę, żeby dzisiaj zakończyć ten pierwszy odcinek. Miłego oglądania i zapraszam na kolejny. Siemka.